Siemandero, to znowu ja, wasz ulubiony youtuber i zaczynamy kolejny odcinek z CarX Street. Bardzo długa przerwa była, już niektórzy myśleli, że przestanę nagrywać tą grę, ale po prostu ee, no bardzo mało mam czasu na cokolwiek, nie ogarniam, jeszcze ogrywamy tą Forza Horizon jeden, chciałbym ją skończyć, w sumie też im szybciej, tym lepiej. Ee, coś tu mi wyskakuje, że gdzieś mam do zebrania, a ogólnie to sobie zaraz sprawdzimy całą tą nową jakby aktualizację. Może nie wszystko, ale po prostu widzicie, że śnieg pada. Fajna aktualizacja zimowa. Ja pierwszy raz to testuję. Bardzo fajnie to wygląda. Forza. Gdzie śnieg w F H pięć <laughs> na święta? W dzisiejszym odcinku mówię, nie będziemy się jakoś katować e, z wyścigami i tak różnymi innymi rzeczami. Po prostu ja sobie luźno pojeżdżę. Odbieramy dwie fury. Przy okazji sobie teraz troszeczkę podriftuję. Kurde, no gdzieś tutaj jest komunikat, że jest coś ukryte. Oh shit. Dobra, wycofam. Gdzieś po tamtej stronie bardziej był ten komunikat. Musi gdzieś tu być coś skitrane. Wjeżdżamy, szukamy. Czekajcie. A, tam są tylko te czerwone. Bo normalnie tutaj mamy pododawane kilka aut, ze trzy chyba auta. Pod tymi czerwonymi tam plandekami, żeby je znaleźć. No i wtedy je zdobywacie, nie? Poczekajcie, ja sobie przerzucę się na pada, będzie mi łatwiej tutaj rozglądać się. To z... O, jest! A propos tego, co mówiłem. No, więc zbieramy sobie furę. Dobra. Mam siedem na dwanaście. Każda, każde auto chyba z dwunastu takich znalezisk się składa. Więc trochę mi brakuje. Tam któregoś live'a sobie robiliśmy, ale to dawno temu, żeby szukać właśnie te znaleziska, ale okazało się, że każdy, każdy gracz praktycznie miał w innym miejscu te znaleziska, więc, e, więc, więc, więc co? No po prostu troszeczkę to nie zdawało egzaminu, bo myśleliśmy, że będziemy sobie wspólnie jeździć po mapie i szukać. No też tak zrobiliśmy, ale, ale to nie tak szło, jak byśmy sobie chcieli, zaplanowaliśmy. Dobra, wiecie co? Wjeżdżamy sobie tutaj do salonu aut.
Proszę bardzo. Ja tylko dodałem do malowanie do, do mojego, do mojej fury. No, jeszcze do dopieszczenia jest. Dobra, no podjeżdżaj. Okej. Wchodzimy do salonu i mam dwie fury do odebrania. Zobaczcie, mam tutaj M L-a i mamy Lamborghini. Proszę bardzo, więc pierw sobie sprawdzimy M L-a, odbieramy go. No free slots, confirm. Ale i jaja. Poczekajcie, no to muszę kupić chatę. Ja pierdykam. Nie mam wolnych slotów. Ojejku. szesnaście koła. Dobra, to jedziemy po to, albo tu jest. Yy, kurde, no zmień się. piętnaście koła. Okej, no to bierzemy. Pyk. Jest już moja. Teraz jak to się robiło? Poczekajcie, kurde, bo nie pamiętam. Teraz tu mamy moją listę aut. Nie no, a, a gdzie jest ten M L? A, jest, dobra. Enter. Okej, mamy go. Kurde, to wszystko... Tak dawno nie grałem, że nie wiem co, czym, gdzie i jak. Dobra, jedziemy sobie pojeździć M L-em. Ale mi się wtrynił. Uuu. A M L przed sekundą spadł z nieba. Było widać. No dobra. Kurczaki, mamy M L-a. Zarąbiście. Nie, jakiego M L-a? Jak? No, G, G-Wagona. G-klasę mamy. O kurde. Ty, petarda. Jak tu się zmieniało kamerę? A, nie możemy się rozglądać. Dobra. Dobra, to jedziemy. Ale jazda. Ale dobrze gada.
Ale on dobrze gada, ale warą-, zarąbiście wygląda. Poczekajcie, wejdźmy sobie o ten. Gdzie ja mogę go tu spersonalizować? Tuning Shop. Czy tutaj? Styling Shop. Chyba w Styling Shopie muszę jechać, nie? Co jest grane z tym G P S-em, że mi się nie chce zaznaczać G P S? No, teraz się zaznaczył. Ja pierdzielę. Od początku gry mam taki problem, że raz działa, raz nie działa. Oj, sorry. Gdzie mi tu, kurde? Uhuhu. Ło! Kiss the wall. Ło! Dobra, wjeżdżamy. I testujemy, co tutaj, kurczę, jeszcze oferują nam twórcy. Bodykity, proszę bardzo. Zobaczcie to. Mamy G-klasę. I mamy świąteczne przystrojenie, kurde, z choinką na dachu. Właśnie to chciałem, e, sobie pozyskać, bo widziałem to już dawno u różnych twórcach, u różnych twórców, ale, ale, ale... A dobra, pięćdziesiąt tych. Ja mam pięćset osiemdziesiąt dziewięć. Dobra, bierzemy. I teraz, co tutaj się zmienia, to tego nie mogę. Co ty gadasz? Mogę sobie, <laughs> kurde, ale ja, ja mogę sobie lampki zmienić, jaki kolor chcę. Ale jazda. A, i mogę z choinką albo bez. Wow, mogę lampy sobie tu zmienić. Rurowanie. Możemy sobie felgi zmienić. Ale to nie zmieniamy. I koniec. Dobra. No to, to co? No bierzemy to. Mamy zakupione, więc sobie teraz pomalujemy furę. Całą furę pomalujemy sobie oczywiście na czarno. Tylko nie matowy. Atłasowy, kurde, jaki. O tak, karmel, chrom, standardowy. Od razu fajnie wyglądają te lampki. Więc sobie tak zrobimy. O nie, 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 nie. Dobra, bierzemy to.
I wyjeżdżamy naszym przystrojeniem świątecznym. Trochę to późno sprawdzam, ale zdążyłem przed końcem roku. Zdążyłem przed końcem roku, także chwilę po świętach. <laughs> Ale jazda, ty, no to jest petarda. No ja pierdzielę, tak brakuje takich rzeczy, kurczę, w Forzie, no. Tak brakuje takich rzeczy w Forzie i zobaczcie, gra za trzydzieści złotych, ile ona rzeczy oferuje. Zobaczcie, nawet, nawet to, że tutaj mamy, ten śnieg pada, to nawet jak wejdziemy w mapkę, to widać, że pada. Ma, widać, że na budynkach, na dachach jest osadzony ten śnieg. Na ulicach, to wszystko fajnie jest zrobione. No taki diabeł tkwi w szczegółach, nie? Wiadomo, tam jeszcze dużo rzeczy się też pozmieniało. Nic nie widzę z tą choinką na dachu. Ale te lampki robią ro- robotę. I ten ogień z rury. Ja pierdzielę, dobrze daje. Sorry. To Focus jakiś, nie Astra w kombi. O! No wiadomo, że to nie jest driftowóz. I to jest seria. Ach, musiał mi wjechać. Akurat, akurat musiał skręcić w tą stronę. Pewnie się zastanawiacie, czemu jadę tak w kółko tymi drogami. Ale ja po prostu patrzę na mapę i przy okazji sobie odkrywam drogi. A ogólnie jedziemy odebrać Lambo. Ale odcinę łapie. Króciutkie biegi ma strasznie. No prędkości tutaj za dużej nie mamy. Ej, ale naprawdę, no zobaczcie, jak się zarąbiście prezentuje. W ogóle ten, nie wiem czy zauważyliście, ale jak byliśmy w tuning shopie, tam też była choinka stała. Normalnie wszystko się pozmieniało, bardzo fajnie. Jak tu się wchodziło w tryb zdjęć? Chcę zobaczyć, jak to wygląda. Hops. Aha, no musimy tu, kurde, teraz walczyć. Jak tu się robiło? Dystans, L T, hops, możemy zmieniać. Dużo się pozmieniało. Hide interface, dron. Dobra, i teraz możemy... Czekajcie, jak to się robiło? O, dobra, lecimy w górę, lecimy w dół. No dobra, fajnie to jest. Fajna sprawa. Ja sobie coś tu wykombinuję. Nie będę wam mówił.
O. Dobra. Włazimy do sklepu, bierzemy Lamborghini. Lamborghini. Ej, czemu nie mieliśmy tak przy M L-u? Zarąbiście, ale dostaliśmy furę. Ty, a mogę się myszką rozejrzeć? Nie. Nie. Dobra, no to jedziemy. Ciekawe, czy on będzie upalał. Uuu. Ty, nawet ciekawie jeździ. Dobra, gdzie jest ta lakiernia? Żebym nie jeździł w kółko niepotrzebnie. Eee, tu na dole, dobra, muszę zawrócić. Dobra, przejechałem, tam była droga, której mam nieodkrytą. Powiem wam, że w ogóle tym, w tym Lamborghini dużo lżej chodzi kierownica niż w Mercedesie. No musi fajniej chodzić na łopatkach. Wyjeżdża przodem skubany. A! Dobrze się prowadzą te nowe fury, zarąbiście. Ale dobrze to jeździ. Oczywiście. O, i widzicie? To jest to świąteczne tutaj. Kurde, obniż się. O, jest choinka, są prezenty. Jest śniegu nawalone. Fajnie, fajnie. No zobaczcie, że nawet takie, takie szczególiki. W ogóle jakie fury tu stoją. Dobra, bodykity. Uuu.
Tu fajnie wygląda. Ale tutaj to już jest przekot, kurde. No i mamy to. Właśnie to chciałem. sześćdziesiąt. Co możemy tutaj pozmieniać? Kolory lampek. Tam zrobiliśmy sobie takie żółte, więc tutaj możemy sobie zrobić kolorowo. Hops. Dobra, już nic nie kombinujemy, wychodzimy, płacimy. Pomalujemy sobie tylko furę, bo cały body kit nam się zmienił. I tak myślę, co by tutaj za kolor pasował, żeby te lampki było dobrze widać. No właśnie ciężko dobrać kolor tego auta, nie? Teraz pod te lampki. Może białe. Metalik, biały metalik. Może być i biały metalik. No jest specyficzne auto. Ciężko dobrać kolor, żeby tu fajnie te lampki wyglądały. To taki jest biały, srebrny, nie biały. Matowy, atłasowy, karmelowy, chromowy, perlo, perłowy, perlaż. Dobra, standardowy metalik. Zobaczymy, jak to wyjedziemy na ulicę, jak to będzie się działo. Dobra, jedziemy. Czekajcie, tylko się rozejrzę, gdzie my jesteśmy i gdzie muszę jechać. Albo ja sobie ustawię G P S. Dobra, teraz się ustawił. Dobra, zanim się pojedziemy. No super to wygląda. A one nie mrugają? Nie były mrugające? Czy też trzeba to kupić? Ty, ale no Lamborghini z choinką. Jakby to w nocy wyglądało, albo w tandemie, jakbyśmy jechali, albo w ogóle w konwojem. Ja pierdzielę, taki świąteczny konwój. Kurde, że ja się tak usiadłem za późno do tej gry. Dobra, zdążyłem, że jest cały czas ułożenie słońca, światła tak samo jak przy tamtym. Opla. Dobra. I coś takiego. Wejdziemy sobie teraz w tryb zdjęć. Eee, dron hops.
To było coś takiego. Ok. Ukrój interfejs. Rób print screen. I jedziemy sobie przejechać. I będę miał miniaturkę. Ty, te lampki jak tu widać. Zarąbiście. O kurde, ale bajer. Naprawdę, te lampki to wszystko istnieje tak jak... Ale w, z tą kamerą to nic kompletnie nie widać. Słuchajcie, jak tu wjechać? Tutaj. Źle pojechałem? Nie, chyba dobrze. Dobrze pojechałem. I piątka i do odciny. Palmy w śniegu. <laughs> Bajera. O, ależ przydzwoniłem jak biedny. Ej, wy też macie tak, że po aktualizacjach wam znika w ogóle, że macie zaliczone drogi? Zobaczcie, te drogi to można zaliczać w nieskończoność. Przed chwilą miałem, że je miałem niezaliczone, teraz już mam. Pojawiły się na mapie, że są zaliczone. Tu mam niezaliczoną, już mam zaliczoną. Dobra, tu mi zaliczyło całą ulicę od początku do końca.
Ła. Aha, dobra, jestem tu. Przejechać tak. Tutaj nie mam jak się wbić na górę. Dobra, lecimy. No tak czy siak, mam jeszcze dużo do zaliczania w tej grze, więc chciał, nie chciał, no niebawem przysiądę jeszcze do tej gierki i nie wierzcie w jakieś tam plotki, bo tam kurde wypisujecie komentarze, że ja już znudziła mi się ta gra, że ja już nie chcę w nią grać i tak dalej, żebym chociaż nagrał ostatni odcinek. No to macie ostatni odcinek z tej gry w tym roku, ale w następnym roku oczywiście będą odcinki, więc nie dygajcie, będziemy cisnąć i przechodzimy ją dalej do końca. Wiadomo, nie będą tak często jak kiedyś, bo, bo po prostu no, no, no grywam wiele innych gier. Do tego cztery live'y w tygodniu, praca, wiecie, no życie prywatne, no nie ma kiedy to wszystko ogarnąć. Zobaczcie, jak to zarąbiście wygląda. Taki most, a my lecimy Lambo z lampkami i z choinką na dachu. Kurde, ale wypas. No widok jest niesamowity. No takich rzeczy nam brakowało w grach samochodowych. Właśnie, żeby można było przystroić auto, świąteczne ba-, świąteczne lampki, kurde, z choinką na dachu. Szkoda, że tą choinkę nie można wrzucić do każdego auta, tylko do tych nowych dwóch, które dodali, ale i tak fajnie, że w ogóle. No dobra, ja będę się żegnał. To był pierwszy odcinek noworoczny. Oglądacie go, jak mamy pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego, więc jeszcze raz wszystkim życzę najlepszego na ten rok. Oby był lepszy od poprzedniego, zdrówka przede wszystkim dla każdego, dla waszych rodzin, e, bo to jest najważniejsze. No i żeby się wiodło dobrze, nie? Powodzenia w szkole, w pracy, jakichś tam sukcesów, kurde, wszystkiego, co sobie możecie zamarzyć. A ja, żebym dobił do tych dziesięciu tysięcy jak najszybciej. No i co, lecimy po kolejne subiki, także pamiętajcie o łapce, o subskrypcji, pamiętajcie o komentarzu i widzimy się w kolejnych filmach na moim kanale. Zapraszam na Discorda, oczywiście link jest w opisie. Zapraszam do opcji wspierającego, mam dziesięć, jedenastu wspierających, więc naprawdę bardzo fajnie, regularnie. Niektórzy nawet już mnie rok wspierają, albo nawet i ponad. Także łapeczka dla nich też. Dziękuję bardzo. Narka. Nie no super, kurde. Ogniem zieje.
Ale jest śnieg na ulicach, ale nie jest ślizg, bardziej ślizgo. Jest po prostu to tak, taki efekt wizualny, bardzo fajnie. Te drzewa wyglądają mega, mapka jest super.